Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Jak zapewne widzieliście...
Zaczekaj.
Co jest?
Na pewno chcesz kontynuować? Może powinniśmy zostawić wszystko tak, jak jest.
No chyba nie. Dla pewności się cofnę. Nie. Kontynuuj, tak. Nie wiem, może niechcący kliknąłem wyłącz, ale raczej nie sądzę. Ostatnio mieliśmy okazję widzieć, jak Markus tam robi swoje rządy, w sensie swoje rządy. No, z tymi ludźmi odnośnie tych androidów. A tutaj z kolei nasz policjant miał przejebane, bo jak to się mówi, no stracił śledztwo i czasami się wjebał w aferę.
Obecnie wszystkie androidy przekazywane są władzom, a kraj dosłownie zamarł.
Ale jakoś sobie poradziliśmy z tym wszystkim.
Zamykane są szpitale i szkoły.
Dzisiaj na pierwszy ogień idzie właśnie nasza Kara.
Przewidywane są także przerwy w dostawie wody, prądu i usług internetowych.
A co dalej, to już się tylko i wyłącznie okaże.
Co gorsza, nasze siły zbrojne skurczyły się o 2/3.
Może przełączę na jakąś muzykę.
Te. Kara chce uciec, Markus chce wolności, a nasz policjant chce chyba wykonać śledztwo. Ale pewny jeszcze nie jestem. Okaże się jak no. Dojdziemy już do finału.
Urządzają obławy w całym mieście. Po wczorajszych wydarzeniach zrobiło się nerwowo.
Ja się wcale nie dziwię chyba.
Ale będzie dobrze. Już prawie jesteśmy.
Nerwowo, bo komuś się pod dupę pali. A komu, no to... I się okaże, już powoli wychodzi w trakcie. O co tu się rozgrywa? Walka i rozgrywka po mojemu. Ale to się jeszcze okaże oficjalnie. Bo po cichu gdybać to sobie każdy może. Ale kwestia, jak to wyjdzie ostatecznie. Ja tam nie wiem, nie chce mi się zgadywać, wolę iść z biegiem czasu.
Trochę dalej w tę stronę trafisz na wielki frachtowiec Jericho. Gdy wejdziesz na pokład, znajdź Markusa, pomoże wam. Ostatni autobus do granicy odjeżdża o północy. Musicie na niego zdążyć. Po drugiej stronie będzie bezpieczniej. To niedużo, ale zawsze coś. Mój brat mieszka w Ontario. Dałam ci jego adres. Ukryję was, dopóki nie będzie spokojniej. Ali, jesteś bardzo odważną dziewczynką. Zasługujesz na szczęście.
Dziękuję ci za wszystko, Rose.
Dajcie znać, jak dotrzecie na miejsce, dobrze?
Czuję się chyba doceniony w tym momencie.
Uważajcie na siebie.
No to se idziemy jak tak.
Opiekuj się nimi.
A ma wyjście?
Chodźcie, dziewczyny.
W końcu jest z nami.
Musimy się zbierać. Autobus nam ucieknie.
Gdzie to Jericho jest? Bo się chyba zajebałem. Tutaj raczej chyba nie. No nie. No i chuj, zawrotka, bo tędy nie przejdę. Też nie pobiegnę. No i w sumie subcio. Coś się dzieje już? Zaraz się okaże. O co tu chodzi? Teraz policjant? Aha, dobra, chyba wiem, o co chodzi. Chyba. A podąża jego śladem. Tego Markusa. Za szybki zwrot akcji coś. Tam jest pewnie wejście, gdzie oni chodzą.
Obecnie wszystkie androidy przekazywane są władzom, a kraj dosłownie zamarł. Zamykane są szpitale i szkoły.
Sporo ich.
Przewidywane są także przerwy w dostawie wody, prądu i usług internetowych. Co gorsza, nasze siły zbrojne skurczyły się o 2/3 z uwagi na konieczność wykluczenia z nich androidów.
Znajdźmy ciepłe miejsce dla Alice.
Sytuacja jest skrajnie niepokojąca.
Urządzają obławy w całym mieście.
Na górę się nie uda tym razem.
W obliczu problemów z androidami i ich eliminacji z szeregów armii, wojska USA stacjonujące w Arktyce musiały się wycofać, zostawiając wolną rękę armii rosyjskiej.
A może z nimi pogadam, czy nie pogadam z nimi? Nie, z nimi nie.
Jednak według kilku źródeł z niewyjaśnionych przyczyn Rosjanie również zostali zmuszeni do odwrotu.
Tu też nie wejdę.
Kreml nie komentuje na razie tej sprawy, ale można podejrzewać, że w armii rosyjskiej także pojawiły się problemy z wojskowymi androidami.
Chyba że tam, o, tutaj. Może.
Sekretarz generalny ONZ Douglas Cornwall zarządził zwołanie międzynarodowego posiedzenia w sprawie statusu Arktyki.
Nie, no też nie. Ale lipa.
W każdym razie widmo III wojny światowej nieco się oddaliło na jakiś czas.
Tu gdzie ja mam wejść, kurwa? Ja mam wszystko obejść?
Dziś rano przez Detroit przetoczyła się niepowstrzymana fala przemocy. Kilkaset androidów wyszło na ulicę, niszcząc wszystko po drodze i zagrażając życiu każdemu człowieka,
Ja mam... O, tutaj. Ja mam wszystko obejść i tak nic nie znajdę. Ale może aż to źle nie będzie.
Jak się czujesz?
Chora czy nie chora? Mam nadzieję, że zdrowa.
Zostań z nią. Spróbuję znaleźć Markusa.
Autobus jest za 2 godziny, a terminal jest po drugiej stronie miasta. Nie mamy już czasu.
Najpierw musimy zdobyć paszporty.
Kara, muszę ci o czymś powiedzieć. Chodzi o Alice.
Co z nią?
Dokończymy rozmowę w autobusie. Zaraz wracam. Zostań z Alice.
Chora czy nawiedzona, czy jak? Kurwa! Bez kitu szybki zwrot akcji, ja pierdolę.
Obecnie wszystkie androidy przekazywane są władzom, a kraj dosłownie zamarł. Zamykane są szpitale i szkoły.
A co tu się kurwa rozchodzi?
Przewidywane są także przerwy w dostawie wody, prądu i usług internetowych.
Musimy coś zrobić. Nie możemy po prostu biernie pozwolić się powyżynać.
Co gorsza, nasze siły zbrojne skurczyły się o 2/3 z uwagi na konieczność wykluczenia z nich androidów. Sytuacja jest skrajnie niepokojąca.
Albo oni, albo my. Musimy się pozbyć tych grzechów, bo nas pozabijają.
Oblaliśmy go i podpaliliśmy. Jezu, skurwysyn miał pod opieką moje dzieci. Napadły na policję i urządziły rzeź. To chyba jakieś potwory. Potwory, mówię wam! W obliczu problemów z androidami i ich eliminacji z szeregów armii, wojska USA stacjonujące w Arktyce musiały się wycofać, zostawiając wolną rękę armii rosyjskiej. Jednak według kilku źródeł z niewyjaśnionych przyczyn Rosjanie również zostali zmuszeni do odwrotu. Kreml nie komentuje na razie tej sprawy, ale można podejrzewać, że w armii rosyjskiej także pojawiły się problemy z wojskowymi androidami.
A tu co jest? Ile bomb mają?
Sekretarz generalny ONZ Douglas Cornwall zarządził Zwołanie międzynarodowego posiedzenia w sprawie statusu Arktyki. W każdym razie widmo III wojny światowej nieco się oddaliło na jakiś czas.
Dziś rano przez Detroit przetoczyła się niepowstrzymana fala przemocy. Kilka androidów wyszły niszcząc wszystko
Chyba to przeczytać jednak będę musiał. Bo tutaj innego wyjścia to ja nie widzę.
po drodze i zagrażając życiu każdego człowieka, którego spotkały.
Policja szybko podjęła działania, by stłumić zamieszki, lecz spotkała się z ekstremalną przemocą ze strony maszyn, które zdawały się gotowe wywołać rzeź. Nie ma żadnych wątpliwości, że władze nie okażą jakiejkolwiek łaski wobec tak drastycznej fali przemocy.
Obecnie wszystkie androidy przekazywane są władzom, a kraj dosłownie zamarł. Zamykane są szpitale i szkoły. Przewidywane są także przerwy w dostawie wody, prądu i usług internetowych.
Ja tutaj już chyba więcej nie widzę.
Co gorsza, nasze siły zbrojne skurczyły się o dwie
Zgubiłeś się.
Ja pierdolę.
Szukasz czegoś.
Wystraszyła mnie.
Szukasz siebie samego.
Może tak, może nie.
Albo oni, albo
Dobra, my czego szukamy?
my. Musimy się pozbyć tych grzechów, bo nas pozabijają.
Oblaliśmy go i podpaliliśmy. Jezu, skurwysyn miał pod opieką moje dzieci.
Napadły na policję i urządziły rzeź.
Kurwa, wszyscy szukają przywódcy Jerycha.
To chyba jakieś potwory.
A na szczęście nikt nie szuka nas.
Potwory, mówię wam. W obliczu problemów z androidami i ich eliminacji z szeregów armii, wojska USA stacjonujące w Arktyce
Na szczęście, albo nie na szczęście.
Jesteś Markus?
No, to on.
Jestem z dziewczynką i androidem. Za 2 godziny jest autobus do Kanady, a my nie mamy paszportów.
Detroit jest zablokowane. Wszędzie pełno żołnierzy. Wyłapują androidy i wysyłają je do obozów. Może lepiej zostańcie tutaj.
Może masz rację. Tu będzie bezpiecznie, póki się nie uspokoi.
Jeden z naszych pracował w Departamencie Stanu. Ma elektroniczne paszporty, które łatwo przerabiać. Poproszę, żeby je wam dał.
Dziękuję.
O, i pasuje. Z takim to można konie kraść.
Mówisz, że jesteś z dziewczynką, tak? Wiesz, że ludzie nas nienawidzą. Dlaczego ją chronisz?
Więź.
Bo tak trzeba. Wspieramy się. To naprawdę proste.
No.
Hehe.
Dziś rano przez Detroit przetoczyła się niepowstrzymana fala przemocy.
Chyba ta.
Kilkaset androidów
Albo i nie ta. Ale raczej ta.
wyszło na ulicę, niszcząc wszystko po drodze i zagrażając życiu każdego człowieka.
Teraz pytanie za 100 punktów.
Policja szybko podjęła działania, by zamieszki, lecz spotkała się z ekstremalną przemocą ze strony maszyn, które zdawały się gotowe wywołać rzeź.
Gdzie jest teraz jej siedlisko? Chyba nie w tę stronę idę.
Że władze nie okażą jakiejkolwiek
Teraz to, bo kojarzę te zgrubienie. No co ona tak się zablokowała?
Alice.
A że tutaj coś. Co, że ona też androidem jest? Czy jak? Pierdolicie.
Wracajcie! Wracajcie! Jesteście moje!
Androidem ona kurwa jest.
Wiedziałaś od początku.
Teraz to i mnie zatkało.
Ale nie chciałaś tego przyznać. Ona chciała mieć mamę, a ty kogoś, kim można się opiekować.
Ja pierdzielę.
Potrzebowałyście się.
Ja chyba wiedziałem, ale pewny nie jestem.
Jakie to ma znaczenie?
A mnie zatkało, kurwa.
Kochasz ją mniej teraz, gdy wiesz, że jest jedną z nas?
Że mi to mknęło?
Alice cię kocha, Kara. Nikogo nie kocha tak bardzo jak ciebie. Stała się dla ciebie córeczką, której pragnęłaś, a ty dla niej matką, której nie miała.
Dziwne, dziwne.
Zapomnieć, kim się jest, żeby stać się tym, kogo ktoś potrzebuje.
Toż kurwa ona tu siedzi.
Może właśnie na tym polega bycie żywym.
Ja się chyba zajebałem. Ta się patrzy, ta patrzy w dół. Albo są dwie, albo ja zgłupiałem.
Obecnie wszystkie tak zwane a kraj dosłownie zamarł.
No kurwa, mówiłem. Ta się patrzy tu.
Zamykane są szpitale i szkoły.
A ta się patrzy tam.
Przerwy w dostawie wody.
Kurwa, wiedziałem, że się to rzeczy. Wiedziałem. No to ta to nie ta. I co? Jednak się nie zajebałem. A już miałem się zgodzić z tym chłopakiem. Że miał rację. Ale jednak nie.
Kara? Czy coś się stało?
Chyba nie.
Będziemy zawsze razem, prawda, Kara?
Chyba nie ma wyjścia.
Tak. Już zawsze.
No i teraz ciekawe, co oni kombinują.
Kończy nam się tyrium i biokomponenty. Tracimy rannych i nie możemy z tym nic zrobić.
Prezydent Warren mówi, że zagrażamy bezpieczeństwu państwa i trzeba nas zlikwidować.
We wszystkich dużych miastach trwają obławy na androidy. Wysyłają je do centrów zwrotów.
To katastrofa. Oni mordują naszych braci.
To nasza wina.
Się zachciało rządów.
Nie stałoby się tak, gdybyśmy siedzieli cicho.
3.
Nie mogliśmy siedzieć bezczynnie, zabijają nas. Nic tego nie usprawiedliwia.
To był pokojowy marsz, a ty zaatakowałeś. Nie żyją setki ludzi i androidów. Masz co chciałeś.
Gniew skrucha.
Może trochę mnie zaślepiał mój gniew. Ale wszystko to robiłem dla naszych braci.
Nie zapominajmy, kto jest naszym wrogiem. Nie walczmy między sobą.
Ma rację. Teraz ważne jest to, co zrobimy dalej. Markus?
Dialog.
Rozmowa to jedyne wyjście. Pójdę do nich sam.
No.
Spróbuję ich jakoś przekonać.
Nie rób tego, Markus.
Nie mam wyjścia.
Zabiją cię.
Może.
A może nie.
Ale muszę spróbować. Jeśli nie wrócę, zaszyjcie się gdzieś na dłużej.
Maybe yes, maybe no.
Wróć do nas.
Muszę zrozumieć, jak bardzo nas krzywdzą.
To ja.
Znajdź dobre słowa, a posłuchają.
No. Coś w tym jest, chyba tak. 3.
Od tysięcy lat mordują się nawzajem z powodu koloru skóry albo któregoś ze swoich bogów. Nie zmienią się.
Przemoc mają po prostu w genach.
Nie zdołają nas już powstrzymać.
Chyba jo.
Odkąd tu jesteś, dajesz nam nadzieję. Mnie też ją dałeś. Jakiś czas temu w Jerychu zjawił się defekt, który ukradł ciężarówkę pełną radioaktywnego kobaltu. Powiedział, że zaparkował ją gdzieś w Detroit i obłożył ładunkami. Udało mi się go przekonać, żeby oddał detonator.
Brudna bomba.
Nie możemy przegrać tej wojny. Jeśli ludzie ją wygrają, czeka nas ostateczna zagłada. To może być nasza jedyna szansa na przetrwanie.
Jedynka. W razie W.
Oby jednak nie była potrzebna.
Rezerwy, dobra rzecz.
Nie wiem, co będzie jutro, ale cieszę się,
Coś będzie. Cię poznałem. Łam.
że cię poznałam.
No. No i, no i, no i, no i, no i. Ciekawe. No dobra. No to chuj, ktoś wejdzie. Nie, no nie wejdzie. Ludzie umieją się zachować. Jakby nie patrzeć.
Pójdę poszukać reszty.
No i pykło. Można? Można. Tylko trzeba chcieć.
Uważaj na siebie. Nie chcę cię stracić.
O kurwa. Drudzy my. Druga twarz. O ja pierdolę. Szybko.
Spisałeś się, Connor. Udało ci się odnaleźć Jericho i jego przywódcę. Zajmij się Markusem. Tylko niech nie zginie.
A ja. Co on teraz kurwa kombinuje, tak się zapytam. Szczerze. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Mam rozkaz wziąć cię żywcem.
Ale zastrzelę cię bez wahania, jeśli nie dasz mi wyboru.
Ciekawie. Wytłumacz.
Co ty wyprawiasz? Jesteś jednym z nas. Nie możesz zdradzić swoich braci.
Dwa.
Pójdziesz ze mną.
Jeden.
Jesteś dla nich nikim. Narzędziem, które odwala za nich brudną robotę. To banda ślepców. Jesteś kimś dużo więcej.
Jeden.
Nasz cel jest słuszny i jesteśmy inni, niż im się wydaje. Chcemy tylko odzyskać wolność.
Dwa. Jedynka.
Nigdy nie miałeś żadnych wątpliwości.
Kurwa.
Nie postąpiłeś irracjonalnie?
Walcz z samym sobą.
Jakby było w tobie coś więcej?
Co teraz zajebali?
Coś więcej niż program.
Dwa.
Connor, dołącz do nas.
O, nawróć.
Jesteś jednym z nas. Posłuchaj swojego sumienia. Czas zdecydować.
O kurwa. A chuj, jedynka. Pierdolę. Powstrzymaj Markusa Q. S. Kurwa. Q. S. E. W. Q. W. Zdradziłem ją, bo mnie...
Zaatakują Jericho. Co?
Zdradziłem ją, bo mnie w chuja zrobiła sama.
Musimy się wynosić. Szlag.
Frajerzy mnie w chuja zrobili, ale ja się nawróciłem.
Co się dzieje, Kara?
Szybko, musimy stąd uciekać.
No dalej, raz, raz, raz!
Ile kurwa ten film będzie trwał?
Jak szczury w potrzasku. Szybko, Kara! Idą tu! Korytarz, o tutaj! Chodźcie za mną!
Kurwa, chcę zatrzymać, a nie mogę, bo się boję, że mnie zabiją.
Tędy! Szybko!
Jeszcze mi się gra ścina, bo instaluję dwie inne, czy trzy.
Tędy! Dalej na pewno jest jakieś wyjście.
Ale już chuj wytrzymam, bo i tak zaraz kończę tę grę.
Do środka, szybko!
Znaczy ten odcinek.
Walą z każdej strony. Nasi utknęli w ładowni, wymordują ich tam.
Jeden.
Na drugim i trzecim pokładzie są wyjścia. Znajdźcie je i wskoczcie do rzeki.
Jeden.
Gdzie Simon i Josh?
Nie wiem, rozdzieliliśmy się.
Helikoptery.
Włażą też przez górny pokład. Zaraz wpadniemy w potrzask.
Uciekajmy stąd, Markus, nic już nie poradzimy.
Jak się jebać, to bez dać.
Musimy wysadzić Jericho. Jeśli zacznie tonąć, ewakuują się, a nasi uciekną.
Nie damy rady. Ładunki wybuchowe są w ładowni, a tutaj aż się roi od żołnierzy.
Ona ma rację. To zbyt niebezpieczne, Markus. Biegnij pomóc innym, dołączę do ciebie. To zajmie chwilę.
Markus!
Kurwa, jakie powstanie, ja pierdolę. Powstanie listopadowe wręcz, bym powiedział.
To już koniec Jerycha. Ratuj naszych braci, Markus.
Tu Foxtrot, widzimy wroga. Czekam na rozkazy. Nie dajcie mu uciec. Jeśli będą stawiać opór, strzelajcie.
Tak jest, rozumiem.
Ja pierdolę. Się porobiło.
Już za późno, Kara! Ratujcie się! Ocalali!
Nie! Nie zostawimy cię tutaj! Prawda, Kara? Nie zostawimy go!
O kurwa. Pomóż.
Co ty robisz?
Nie zostawię cię!
Kara, nie!
Pomógł nam, to i my pomożemy mu. Trzeba być w porządku.
Ani kroku!
Niepotrzebnie to zrobiłaś. Nie możesz narażać Alice. Idźcie już, zanim tu wrócą.
A co z tobą? Jak poradzisz sobie sam?
Dam radę. Najważniejsza jest Alice.
Nie chcę cię opuszczać, Luther.
Nie martw się. Spotkamy się przy granicy, okej? Idźcie, uważajcie na siebie.
To chyba nawet twardego wzruszy taka scena. Po mojemu.
Ona tam zginie! Kara, otwórz, otwórz drzwi!
Otworzę, jebać biedę. Kurwa! Się zajebałem po całości.
Nic ci nie jest, Kara?
Nie, wszystko dobrze. Musimy stąd iść.
Się zajebałem po całości, ale się uratowałem.
Jest ich tam więcej! Za mną!
Mogę teraz zapisać, czy nie mogę? Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się za chwilę. Na razie.